A teraz, proszę Państwa, znajdujemy się na wyspie, kiedyś tak zwanej wyspie więziennej, a na tą chwilę ta wyspa się nazywa Wyspa Żółwi. I tu mamy taki rezerwat bardzo dużą ilością żółwi. To są żółwie lądowe, prawdopodobnie zwane kareta kareta. Idziemy, tutaj bardzo, bardzo fajne. Elciu, zobacz, każdy ponumerowany, także nie zginie. Dobrze. A idziemy, idziemy alejką. I tu widzimy, w początkowej fazie na wyspie było tylko dwa, dwa żółwie. Na tą chwilę mamy około czterystu pięćdziesięciu. Mamy tutaj różne ptaszki. Proszę bardzo. Żółwie ładne. No uważaj. No. No, dziękuję za uwagę. Do usłyszenia w następnej relacji.